Dymowa leci.
Wiesz, że heli?
A są tu helicrasze w ogóle?
No właśnie nigdy nie widziałem.
No ale nic innego nie może być.
Może być samochód. Bum bum. Traktor. <laughs> Tak. Tu pójdę w lewo i zgubię w lewo. Weź piu piu, albo czekaj, albo podbiegnij do mnie.
Dobra, ja je zgubię.
Biorę to z lewej. Nie no, jak to by był samochód, to by się dymił mocniej. Chociaż dymi się to.
No, helicrash. Ale zombalów. Ale jakiś inny tej.
No też mi się tak wydaje. E. Goni cię jeden.
Wiem.
To robimy bum bum. Alice Pak leży.
Leży broń jakaś.
Czekaj.
A...
To nie był Alice Pak, kurwa. To nie był Alice Pak!
Ja pierdzielę! Alice Pak leży i kit.
<laughs> Czekaj, wezmę sobie jego krowę.
Ja biorę plecak.
<laughs> No kurwa, nagrałeś to?
No.
O, to będzie piękne do tego, kurde, ale tak żałuję. No dobra, wezmę tego M K i wezmę też magazynki. Zostawiam ci dwa do Stanagów, jakby to. Wziąłem, bo mam miejsce.
Dobra, mam miejsce, wezmę. W plecaku trzy bandit, dwa agili i, i, i bandit coating. M cztery A jeden C C O. A to było to twoje?
Chyba tak. A tu leży M cztery A jeden C C O, ale blue bagi
Tam po drugiej stronie jeszcze coś, że jakieś A K chyba.
F N F L, ten z Night Vision mi się wydaje. Chyba to nie wiem. Ale mam farta, że tą pierwszą serią we mnie nie trafił, nie? Ale tu broni leży. S W D Camo.
To ja teraz się zrespiły, bo nie było ich.
Jeden...
A tu leży F N V. To nie.
Jednym magazynkiem. Brać to S W D?
Jak tam chcesz.